Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Mati i
Jest z nim Szymon.
no i zaczynamy w ogóle w kopalni, bo jak widzicie, mamy 14 blok, jesteśmy na 14 bloku w grze, no czyli bardzo nisko, ogólnie znaleźliśmy złoto. Jestem z tego powodu bardzo dumny, bardzo się cieszę i zacząłem nagrywanie tylko przez to, że za chwilę w ogóle umrę, jak nie zjem chleba. Ale dobra, zacząłem nagrywanie z jednego powodu. Za chwilę dowiecie się, jaki to powód. To oczywiście tym powodem nie jest złoto, bo złoto no oczywiście się tylko w nederze przyda. Na razie. Chyba że jest coś innego, w czym nam złoto pomoże. Ale dobra, ja tutaj jem trochę jedzonka i cyk.
Do handlu pingwinami.
Widzicie? No to wiem, to nether ogólnie. Jesteśmy w kopalni.
Dzięki, to żeś mi nie zauważył.
Opuszczony. O, załadował się teren dopiero teraz. Nie ma tam diamentów, nie ma. Przyszedłem tutaj z trzema kilofami, już nie mam żadnego. Znaczy mam jeden. I tam jest ogólnie dużo pająków, nie chciałbym umrzeć w tej serii. Jeszcze, przynajmniej tak szybko. Jeszcze żyję, jeszcze się trzymam, jest ogólnie dobrze. I tak. Kurde, no fajnie, kopalnia jest, nie? Mam nadzieję, że znaleziemy... <clears throat> Mam nadzieję, że znajdziemy w niej jakieś diaksy.
Fajnie.
No i ogólnie jeszcze wylewalowałem kilka tych... kilka naszych villagerów, naszych kolegów. Mają... Jeden ma maksymalny level możliwy z tego co pamiętam. Drugi... No jest ogólnie... Wysokie levele mają. Nie pamiętam, który...
Niektórzy.
Niektórzy, tak właśnie. Mam, nie wiem czemu, tam jest
Ten szkielet?
szkielet. Mam, kurde, dwóch alchemików. Nie wiem czemu. Po prostu się pojawili. Ja słyszę tutaj naszego kolegę pająka. Kurde, duża jest ta kopalnia i trochę rozwalona na maksa. Mnie ciekawe, jak oni to budowali. Trochę krzywo.
Oni są dobrzy. Dobrze się budują.
Pewnie villagerowie budowali, to ja się nie dziwię. Dobra.
Twoje ulubione miejsce razem z creeperem.
No, fest ulubiony.
No i okej.
I umrę jeszcze. O. Super, żyję jeszcze, jest ogólnie mega dobrze. Wkopiemy się w ścianę. Się zabarykadujemy. O. Czekamy, aż efekt zatrucia nam zejdzie za 2 sekundy. 1 i 0. I od razu się leczymy. Mam tylko jeden chleb. Nie mam nic więcej. Mam zatrute mięso w razie czego i trochę jabłek.
Masz 13.
Jeszcze 13 surowych wołowin.
Nie, no to przeżyjemy na luzie.
No.
Tylko muszę wziąć te. Tam jest creeper, taki skupiony jest w razie czego, żeby nie... Dobra, i rozwalamy od razu ten, bo już mamy jeden. Dobra. Exp się zablokował o ten. Ej, nie mówcie, że są dwa. Nie chcę umrzeć.
Dodamy.
Nie widzę, gdzie jest ten szkielet.
Ja też nie widzę.
Więc... No, trochę średnio. Jemy tą wołowinę. Tutaj damy... Kurde, ile ich tam jest? O cholera, mordo, nie wybuchaj mi tak. Dobra, super, wybuch se. Z jednej strony dobrze, z jednej fajnej strony, że ten, że wybuch sobie w tej, w pajęczynie.
Pajęczynie.
Brakuje mi słów, super. Tutaj mamy kolejnego creepera, tu widziałem dwa z tego, co pamięta. O cholera!
No i utopisz.
Wow, żyjemy. <laughs> What the hell, co jest?
I masz pecha.
Wow, skąd on się wziął w ogóle?
Nie wiem.
Ej, co jest? Ja, ale ja pierwszy raz przeżyłem coś takiego. Dobra, super, przynajmniej że nas nie ciągnie w dół. Uff, kurde, ale emocje, jak na grzybach. <laughs> Przynajmniej pewnie dla widzów. Ja się tam dobrze bawię z Szymonem. Szymon pewnie się ze mnie cieszy.
A. Mhm.
Jak bardzo to jest, kurde, jak bardzo kaleczę w tą grę. Myślałem, czy by nie zrobić czasem takiego filmu, że Szymon nie, kieruje na klawiaturze, a ja myszką albo coś podobnego. To na pewno byłaby komedia i dużo przekrętów by przy tym było. Nie wiem, czy by nie zrobić sobie czasem piecyka, ale nie mam drewna. Ale za to, jak tutaj wykopię, to już będę miał drewno.
Też miał deski.
Deski dokładniej. Dobra, jest jedna, tylko że nie mam miejsca na chwilę. Po co ja wziąłem diaksową motykę?
Dwie diaksowe motyki.
No będę tutaj ten robił farmę oczywiście.
Farmę.
Pod ziemią ten. Najbardziej się opłaca właśnie robić farmy, bo nie masz dostępu do światła i wtedy one szybciej rosną. One rosną wtedy, gdy my nie patrzymy. Wtedy, gdy gra jest wyłączona, to one wtedy rosną te wszystkie kwiatki, nie kwiatki itp.
Ty chcesz, żeby kwiaty rosły.
A nie widziałeś przed chwilą żadnego kwiatka, który urosnął pod ziemią? Raz widziałem ten.
Więcej piecy zrób.
Ale ja nie mam węgla.
Co chciałem zrobić?
Nie wiem. Przypalić to.
Żelazo, dobra. Przepalimy sobie trochę żelaza. A nie, dobra, już wiem, co chciałem przepalić. Nie żelazo na pewno.
No, możesz. Dzięki temu możesz sobie zrobić następny kilo. Masz wszędzie.
Dobra, chciałem to zrobić. I potem oczywiście żelazo sobie przepalimy, ale najpierw trochę jedzonka. Bo jednak chcę przeżyć. Jednak mi się chce. <laughs> Pewnie też dziwicie się, czemu mam tak dużo łuków. Wszystkie mają niezniszczalność 1. U wieśniaka wyhandlowałem jak to, żeby nie było, że cheatuję czy coś.
No.
Kurde, teraz zauważyłem, że to ma mniej więcej podobne ten...
Tekstury.
Piksele, tekstury, no. Mniej więcej podobne. Przynajmniej tutaj z lewej strony. Nie wiem, jak to jest po prawej. Nie no, po prawej jest też w miarę podobnie. Dobra, już mamy trochę bawsztyków. Bewsztyki, bawsztyki, nie wiem, jak się to wymawia. Nigdy polonistą nie byłem, nie mam zamiaru być, byłem po prostu...
Polonistą.
Bewsztyki to jest po polsku, nie wiem, czy wiesz. Kurde. Dobra. Jest tu coś?
Tak, spadek w dół.
Tak, moja śmierć. Tam jest ten. A, i pewnie się zapomniałem w ogóle. Pewnie się dziwicie, czemu ja mapki nie mam. Tu jest Quipa, tam jest skrzynia.
No, dużo creeperów.
O cholera. Może to jest ten pomysł na łuk.
Czas już nadszedł.
Pewnie się dziwicie, czemu ja nie mam mapki. Otóż mapki nie mam z tego powodu, że gram na najnowszej wersji 1.16. Jeżeli ktoś nie wie, kiedy wyszła ta wersja, ta wersja wyszła dosłownie w tym samym dniu, w którym nagrywam. Wy to pewnie widzicie w piątek, ale ja nagrywam to w środę aktualnie, bo ostatni film wrzucał się 5 godzin. No więc pomyślałem, że po prostu zacznę wrzucać trochę wcześniej. Tu nic nie ma.
Wungiel jest.
O, węgiel, o cholera.
No i dynie.
A dynie to jakieś bieda. Weźmiemy to, żeby nie umrzeć przy okazji. Nie ma tu nic jeszcze.
Nie.
Dobra, poświetlamy to tutaj,
Aby creeper się nie respił.
żebyśmy mogli przeżyć. Kurde, ucieknę przed nimi po prostu, bo nie mam nic innego do zrobienia. Widzę, że tutaj przeciwności losu. Nie zauważyłem tego, tak, że tu jest pode mną. A dobra, ściągniemy tego zombiego. Mamy 14 level już, to nie jest tak źle. Tylko tutaj sobie usunąłem drogę, super.
Dobra. Ciśniemy odebrać te bewsztyki, czy jak to się tam... Bewsztyk, dobra. I robimy od razu jakiś drugi kilo, bo nie mam kilofów. Mam jeden. Tam jest zombie, dobra, myślałem, że to jest ten...
A masz.
Wiedźma. Whipa. <clears throat> Standardzik, tutaj szkielet. A właśnie, jeszcze poza nagraniem zrobiłem kilka tych osiągnięć. Tylko jakie to były?
Ziarno prawdy?
Najlepsi przyjaciele, właśnie, oswoiłem zwierzę, to był koń. Nie no, rolnictwo nie. Zasać nasiona, dobra, super. Do łowca potworów wyceluj i też przy okazji zdobyłem osiągnięcie. Słodkich snów to chyba widzieliście. O co to jest za osiągnięcie? Pora na przygodę, odkryj każdy biom, no na pewno. Niezłe wdzianko, nie? Żelazne. Nie, no to chyba tyle mniej więcej. Dobra, już mamy cztery żelaza, sztabek żelaza dokładniej.
Co ty chcesz zrobić z tą muzykę? Motyką.
Nic, spaliłbym ją, ale chcę dostać też osiągnięcie. Jeżeli ktoś nie wie, to jest takie osiągnięcie przez, że musicie wyrobić całą tą motykę diamentową, więc no. Ona ma podobną wytrzymałość co do diamentowego kilofa, więc łatwo nie będzie, na pewno. No chyba, że ktoś po prostu lubi spamić albo umierać, tak jak ja. Spróbuję to przeżyć. Jest mega ciężko na tym. Tu jest lawa, super, szkoda, że to się jeszcze nie pali. Mega ciężko jest przeżyć na hardkorze. Zresztą sami widzieliście, ledwo co przeżyłem to starcie z Creeperem. Ja się dziwię w ogóle, że przeżyłem. No ogólnie jest mega dobrze, że to się nie zakończyło w tym jednym filmie. Jakby się zakończyło, to byłoby źle, tak szczerze. To musiałbym drugą serię robić. Ale ze mnie parkurowiec. Normalnie 5 kratek kiedyś przeskoczyłem. Widzisz, jakie ze mnie pro. Ze speedem trójką.
To fajnie.
Dobra, tu się trochę tego żelaza robi. Mam krzemień, nie wiem po co mi, ale dobra.
Zgadnij do czego.
I do strzału. I do villagerów. Villagerzy, moi ulubioni moby. Znaczy teraz jak weszli ci...
Jak?
No diaksy, super. Na odcinku. Nie wiedziałem, że tu są.
Ale w ogóle ale się cieszymy. Uuu, diamenty, super, jajo w betoniarce. <laughs> Dobra, tam są drugie? Nie, to jest tylko płotek. Ale dobra, mamy diamenty. Tam jest Quipa, nie chcę, żeby mi tu wybuchł. Tak, ja na creepery mówię Quipa, bo kurde, raz widziałem na zagranicznym YouTubie, jak ktoś tak powiedział, to mi się to mega spodobało. Quipa. Fajna nazwa. Moja śmierć jest blisko. No dobra, przeżyłem tą śmierć, jest dobrze. Ale nie mam pochodni, czyli jest źle.
Mam wungiel.
Dobra. Racja, masz... Nie, no nie. A tu jest, dobra, ślepy jestem po prostu. Dobra, wykopiemy sobie trochę węgla na szybko. Mam kapsloka włączonego w ogóle. Nawet nie wiedziałem. Mnie kurde troszeczkę denerwuje, jak widzę, że mam kapsloka włączonego, mi to światełko świeci. Dobra. Coś tutaj przyszło. Jezus, to tylko nie topierz, ale żem się wystraszył, że ja, kurde no. Pozabijałbym te moby. A nie chce mi się za nimi biegać i marnować. Dobra, mamy diamenty. Ciekawe jaka ruda. Pewnie 4.
Dwa.
Dwa tylko, ale bieda. O Boże. Dobra, ale przynajmniej do stołu ten. Stołu będziemy mieli, tylko no nie mamy jeszcze. A właśnie, bo trzeba obsydian.
Albo wyhandlujesz. Lub wyhandlujesz.
Ale jak? Aha, no w Netherze mogę wyhandlować. No to jest jakiś pomysł.
No też co?
W Netherze wyhandlować z piglinami.
O czym ty mówisz?
No.
Masz villagera, który ma tak sobie kilo.
A właśnie, co? Serio?
No chyba tak.
Nie, no to mi się wydaje, że nie, ale dobra. Ja nie zużyłem całego węgla? Dobra, zostawię sobie trochę. Od razu przerobimy te rzeczy i zrobimy <clears throat> złote narzędzia, żebym poza nagraniem zrobił portal do Netheru. I po następnym odcinku po prostu polecimy do Netheru. Będziemy handlować z piglinami, zobaczymy te nowe biomy, które wyszły dzisiaj. Dzisiaj, nie wiem.
Tam było złoto.
Kurde, nie lubię polskiego. Ja mam już 17 rud, więc... Aha, dobra.
Do handlu.
Ale wiesz, w Netherze też się może zrespić złoto, z tego co pamiętam, diamenty też.
No.
Dobrze mówię? Ja nie przeglądałem tych nowych aktualizacji, więc tam lewy z tego.
Możesz mieć samorodki.
Diamentów.
Złota.
No, tak myślałem. <clears throat> Tutaj mamy, kurde, ten... Dalszy.
Skrzynia.
Tutaj mamy kilka mobów i skrzynię przy okazji. Nie chciałbym, żeby Quipa mi ją wysadził. Jeżeli was denerwuje, jak będę mówił Quipa, to mogę oczywiście zmienić styl mowy mój. Zestrzel go. O nie, ściągają mnie od tyłu. Ja, wydropił tą płytę, super.
Płyta.
Mamy płytę, tylko chcę przeżyć. Jaka to jest płyta? Hirp. Nie wiem. Dobra, Quipa jest ślepy. Siema mordo, ej. Ja... Nie widzi mnie. Dobra, widzi mnie.
Nie widzicie tego.
Nie widzi mnie, jestem niewidoczny dla niego. Super wybuch. O to mi chodziło dosłownie. Tutaj mamy żelazo. Ja to potem polutuję poza nagraniem, bo nie chcę was zanudzać, choć pewnie już i tak jest mega nudno. Bo biegam, nic nie robię, tak szczerze, to chodzę wokół tych samych budowli. Super jest, ale się cieszę, chleb.
Więcej chleba.
Ale dobra, zasilane tory, wiem, w razie czego wiem, gdzie znaleźć. One się przydadzą, przynajmniej nie będziemy musieli złota marnować na to.
Znacznik tam był.
Szymon, wiem, że tam jest znacznik, na razie nie zabieram, będzie mi zabierał ekwipunek, miejsca w ekwipunku, więc no nie opłaca mi się, dlatego go nie wziąłem już, wiesz. Tutaj mamy coś jeszcze, na którym w ogóle jesteśmy w bloku, nie wiem, no.
Dobra.
Jakbym miał mapkę, to bym wiedział, bo na mapce było to zaznaczone. Oczywiście na mapce tam jest Quipa,
No.
z prośbą od jednego widza, to oczywiście zmieniłem to, tylko w międzyczasie wyszedł 1.16 i no nie mogę wam tego pokazać, musicie mi wierzyć na słowo. Tutaj coś jest? Tak, tu są mosty ten. Jak to był? Barak... Jak to był ten most?
Nie wiem, jak się nazywa.
Ballad Doom, czy jakoś tak. No ogólnie tam z Władców Pierścieni. Ja jestem fanem Władców Pierścieni, lubię, zresztą mój brat też.
Mhm.
Coś mnie bije od tyłu. O nie, to ten mały.
Jestem mały szczyl.
Chciałbym jednak, żeby te słowa nie padały w tym odcinku, ponieważ próbujemy się ograniczać językowo i być w miarę family friendly. Oczywiście w moim wykonaniu nigdy to nie wychodzi, bo mnie wszystko bije od tyłu. Siema mordo. Dobra, zabij Quipera. Super, on wysadził. Myślałem inny trochę plan, żeby wydropił mi płytkę, ale no też tym nie pogardzę, jak on zabija swoich kompanów. Choć kompanów, no nie wiem, tego kompanami nie można nazwać. Ja bym nie chciał takich kompanów, co we mnie strzelają.
Po co ci płyt?
Po co mi płyty? Po to, żeby sobie słuchać w międzyczasie. Oczywiście na odcinku nie będę tego puszczał, bo mnie zjedzą prawa autorskie. Się dziwię w ogóle, że jeszcze z Subnautiki mnie nie zjedli, ale ogólnie... No Subnautica mega dobrze się przyjęła. Kurde, lubię tą grę. Lubię sobie w nią grać, jeszcze wy ją lubicie, to jest super. Też odpowiem na jedno pytanie, czy spróbuję oczywiście
Nie buduj się, bo spadniesz.
spróbuję skompletować całą bazę danych, choć będzie to mega trudne.
Ja nienawidzę tych, kurde. Tam jest mega duże.
Czemu tarczy nie nosisz?
Wiesz czemu nie noszę tarczy? Bo ja nie lubię tarczy, one mnie wnerwiają, jak zresztą jak wszystko w Minecrafcie. <laughs> Ach, gram w grę, która mnie denerwuje, super, nie?
Nie.
Dobra, wy nic nie widzicie, ja widzę. To się liczy. <laughs> Kurde, ale jest to ham. Trzeba będzie robić potki z Night Vision, bo mamy oczywiście stół alchemiczny. Trzeba będzie takową zrobić sobie, będziemy wszystko, znaczy wy będziecie wszystko widzieć, ja widzę w miarę normalnie. Nie wiem jak wy. Kurde, jakbym tutaj znalazł diament, to byłoby fajnie. Tutaj się pokręcę, tu nic nie ma, tutaj też, to jest tylko żelazo. Już jesteśmy ogólnie bogaci, znaczy ja jestem. Wy niestety nie gracie na moim save'ie. Jeżeli będziecie chcieli, to będę mógł linkować wam save'y. Dokładniej wysyłać na e-maila. Nie chce mi się tego udostępniać nigdzie w necie. To będzie ten, to wyślecie mi maila, ten, ja wam wyślę save'a. Mam nadzieję, że tych próśb nie będzie 3 miliardy, bo nie dam rady. Tam widziałem dalszą część tej kopalni.
Mhm.
Tylko tam jeszcze nie byłem, nie? Tutaj przeskoczymy sobie. Kurde, no mam tylko 2 diamenty, a chodzę już, nie wiem, z 20 minut. Ja mam na to swój inny sposób, który zawsze działa, bo musi działać, bo inaczej innej opcji nie ma. Co to było?
Nie wiem.
Jakby kura? A nie, to Enderman, dobra, słyszę teraz. No, siema mordo.
Nie patrz się.
No co, bo mnie jeszcze zabije. Hehe. A on się wkurzył, nie? On się wkurzył, czy mi się wydaje?
Ja nie wiem.
Kurde, no nienawidzę tych dźwięków. One mnie tak denerwują i tak są creepy mocno.
Co nie masz torczy?
No. Dobra, trudno. Ciśniemy od razu. Tu mamy węgiel. Super, to przy okazji zrobimy sobie torcze, żebyście coś widzieli. A i właśnie, ja mam też taki pomysł, żeby każdy film z Subnautiki nazwać coś, nie wiem, wielka. Nie wiem, Wielka Rafa albo coś podobnego tam nazywać. Na pewno następny odcinek będzie nazwany Wielkie takie boom albo coś podobnego. Nie jestem teraz pewien, ale mi się wydaje, że taką nazwę będzie nosił ten odcinek. Da się do góry nogami? Nie da się, a tak się da? Nie, ale bieda.
Jak ty chcesz robić pochodnie?
<laughs> Wiadomo, nie? To do góry nogami zawsze się robiło.
Dobra, siemka. Kurde, no bije mnie Spiderman.
Zjedz coś.
Właśnie, to jest dobry pomysł, zjem oko pająka.
No, to
Ja nie jestem jakiś najlepszy w PvP. Niestety. Dobra, on mnie jeszcze nie widzi. Jest dobrze.
Masz jabłka.
Jabłko mam właśnie. Ale ślepa ta. Kurde, jakbyście słyszeli teraz moją myszkę, to przepraszam, bo ogólnie mam teraz mikrofon bliżej myszki. Szymon widzi, jak blisko mam mikrofon teraz. No, wy niestety nie zobaczycie, nie mam kamerki. Na razie nie mam zamiaru mieć. Ale dobra, poczekajcie chwilę. Ale dobra, już jestem. Chciałem powiedzieć, że to by było na tyle w tym odcinku, bo długo szukam. Jak znajdę jakieś diamenty, to się widzimy w dogrywce. Choć wątpię, żebym znalazł, nie wiem czemu ta pajęczyna lewituje. Nie jestem pewien, czy pająki mają zdolność do lewitacji, ale mi się jednak wydaje, że nie. Chodź tu. Dobra, zabijemy na koniec Endermana i będziemy kończyć ten film. Jezus Maria, jakie on ma dźwięki. Weź mnie zostaw, kurde. Striggerowałem go, już mnie nie lubi. No i perełkę dropnął, super. Dobra. To było na tyle w tym odcinku. Jak zwykle możecie subskrybować, możecie lajkować, jak wam się chce. Do niczego nie zachęcam. Znaczy, do niczego nie namawiam, żeby nie było. No i widzimy się w następnym odcinku z Subnautiki. No i cześć. Pożegnaj się.
Cześć.